Z lewej widzę kontakty. Dostał, dostał, dostał. Okej, drugi po lewej bardziej. Tamten kierunek. Dostał? Dobra, tamten zdjęty.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to druga część nagrań z imprezy organizowanej przez ekipę z Iławy, a była to impreza Junction City 1967, część druga.
Vim.
Jeżeli ktoś nie widział części pierwszej, to serdecznie do niej zapraszam, ale dla tych, co nie wiedzą i nie chce im się oglądać części pierwszej, tłumaczę. Gramy w scenariusz bazujący na wojnie w Wietnamie, my jesteśmy stroną US, a mechanika jest dość ciekawa, bo ogranicza używanie radia i dzieli nas na małe czteroosobowe drużyny, w której każda osoba ma oddzielne zadania.
Idzie tam do nas Karaś? Karaś! Idziemy.
Jest dowódca, RTO, saper i medyk.
Dobra, Karaś, pamiętasz rozkazy?
Aktualnie wykonujemy zadanie drugie, czyli misję drugą, czyli rozminowanie drogi, która znajduje się w okolicach bazy wroga, co niestety będzie nam to dość mocno utrudniało.
Tą drogą, co wcześniej szliśmy do tego starego fortu. Idziemy do skrzyżowania, czyli jeszcze przed fortem powinno być.
No ale cóż, nie zawsze musi być lekko.
Mijamy leciutko skrzyżowanie, odbijamy krok w lewo.
Moja propozycja dla dowódcy była taka, że dzielimy się na dwa zespoły plus zwiadowcy.
Idziemy wzdłuż drogi, prawą stroną, mając drogę po lewej.
Mój zespół mniejszy, jeden pluton, czyli te cztery osoby będą atakowały od flanki i spróbujemy skupić na sobie atak przeciwnika oraz spróbujemy się też wbić po prostu w bok przeciwnika, na ile to oczywiście będzie możliwe.
To jest ta ścieżka.
Natomiast pozostałe siły spróbują wejść frontalnie wzdłuż drogi, tak żeby ją po prostu zabezpieczyć. Propozycja została zaakceptowana, problem w tym, że potem bardzo jej żałowałem.
Trzymamy ją po lewej i przebijamy się. Wiesz, możemy iść nawet tą ścieżką, bo ona jest taka, że...
Wyruszyliśmy z bazy i dość szybko docieramy do skrzyżowania, którym planujemy przemieścić się w okolice, gdzie jest droga do rozminowania.
Tak, tak, tak. Nie nasz, nie nasz. Kontakt.
Skręcamy i już mamy praktycznie od razu przeciwnika. Na razie jest to snajper, który chyba o nas nie wie, bo nas po prostu mija, więc przyczajamy się i liczymy na to, że uda nam się go sprzątnąć bez poniesienia strat.
Pamiętaj, że w tamtą stronę z drogi 22 chyba poszedł snajper. Mam go, mam go, widzę. Karaś, moja wysokość. Przemieszcza się w lewo. Widzisz go? Skraca do nas troszkę. Widzisz go, Karaś? W lewo przemieszcza się.
I ze snajperem się udaje, niestety nie był sam.
Kontakt, droga! Ranny! Medyk!
Podał kierunek. Dostał, ranny. Medyk na razie mnie został.
Vim, zraportuj kierunek, gdzie duże siły.
Karaś sprawny. Wzdłuż drogi sieje.
Jak widzicie, teren życia nie ułatwia, gęsto jak faktycznie w Wietnamie, ciężko się przebić kulkami i efekt jest taki, że niestety ugrzęźliśmy. Nie możemy się przesunąć do przodu, w bok, wszędzie praktycznie gdzie nie spojrzymy jest przeciwnik, no i zaczynamy mieć straty. Na początku rannych, ale wiadomo, w tej sytuacji raczej to tylko kwestia czasu.
Co? Przyjął? Vim, dacie radę za moimi plecami w prawo? Tak, minąć mnie. Tak mniej więcej jak Karaś szedł. Karaś, czaj, stój. Vim, spróbujcie szerzej z Karasiem i przesuwajcie się od tamtej. Całkowicie od drugiej spróbujemy.
Ła, dostałem. Masz jeszcze opatrunki?
Jako że cały czas zostajemy ranieni i medyk cały czas nas podnosi, to efekt jest taki, że kończą nam się opatrunki, bo ogólnie nie ma limitu uleczeń na jednego gracza, ale jest limit opatrunków, jakie posiada medyk i w momencie, kiedy się skończą, to niestety kolejny już nie może być uleczony.
Kurwa, skąd to było?
I niestety tracimy ostatecznie medyka.
Widziałem go.
I to nasza pierwsza taka strata, więc no nie wygląda to dobrze, tym bardziej, że to 25% naszej siły ognia.
Jak będziesz miał komunikację, to zapytaj, bo powiedz, że straciliśmy medyka, czy mamy skorzystać z respa i uderzyć w pełnej sile, czy atakować w trzech. Tam jest snajper, ja go postaram się wyłapać, jeżeli się ruszy. Tam macie w miarę czysto, żeby się przesunąć, no bo tutaj trochę słabo.
To mam się wracać do respa?
Nie, bo teoretycznie masz się trzymać za nami jakieś 70-100 metrów, tak? W zasięgu wzroku, tak? Bo do respa musimy pójść wszyscy. I wtedy się uzupełnić na tej zasadzie. Nie ma, że pojedyncze osoby się respią niestety.
Zaatakujmy i razem wrócimy do gry.
No dobrze, to oczyśćmy sobie tyły. Ja spróbuję wydłubać tego snajpera.
Tutaj dla odmiany padła mi kamera na replice, no po prostu zawsze coś. Dobrze, że w miarę szybko się zorientowałem, że coś jest nie tak. Niestety już po kilku fragach, no ale cóż, takie życie.
Minus. Wali od lewej! Karol, widziałeś go? Zdjęty! Pilnujcie tego snajpera, żeby mi się nie podniósł. Dobra, chyba odchodzi, ale z kamizelą, to nie trup. Nasyp po prawej. Uważaj. Vim, złóż raport, że przebiliśmy się w okolice skrzyżowania. Przemieszczamy się dalej.
Powolutku, ale to naprawdę powolutku przebijamy się do przodu i w końcu docieramy w okolice skrzyżowania i drogi, gdzie ma być rozminowywany teren. Problem w tym, że jak już mówiłem, nie mamy medyka, a respienie polega na respieniu całej drużyny, więc musielibyśmy się wycofać całkowicie, żeby uzupełnić tą stratę i no na razie nie mamy na to nawet zgody.
Widzę.
Wobec tego cały czas trzymamy się planu i staramy się nacierać, zadawać straty i z nadzieją, że albo nam się uda, albo zginiemy i wtedy będziemy mogli się całkowicie legalnie zrespić.
Wycofują się. <clears throat> Vim, przede mną jest dziura w ziemi, skorzystam z niej.
Z przodu ktoś mnie ostrzelał? Po lewej mam dużo kontaktów, nie wiem czy nie nasi. Kasia tam widzę.
Przyjąłem, będziemy próbować. Chociaż nas jest trzech, nasz medyk nie żyje.
Wiem, ja tu zabezpieczę flankę, bo tu ktoś do mnie walił na krótko, nie? Przede mną Vim jest fajny nasyp. Karaś.
Widzę.
Karaś.
Udało nam się przeżyć przez drogę i zabezpieczyć jakiś tam przyczółek, ale niestety nie rozwiązało to problemów, bo zaraz później dostaje Vim, a skoro już nie mamy opatrunków, to nie możemy go uleczyć. Z ciekawostek tylko Vim jest RTO, więc w myśl mechaniki, jaka była w tym scenariuszu, to ostatecznie nie ginie, on po prostu nie może strzelać, ma kamizelkę, ale dalej ma robić załączność, bo jest jedyną osobą w drużynie, która ma jakiekolwiek radio. I ja nie mogę mu tego radia zabrać, tylko on ma stać w pobliżu i podawać moje komunikaty do dowództwa i w drugą stronę. Próbujemy zlokalizować strzelca, który sprzątnął nam Wima. Niestety jest na nasypie przede mną.
Karaś z nasypu nasypu chyba strzela.
Ja nie mam za bardzo jak się wychylić, bo wyjdę dosłownie na tą samą linię ognia, gdzie stał Vim.
Karaś, myślę go przed nami.
Natomiast Karaś będący nade mną go po prostu nie widzi. I w końcu pojawia się ktoś za nami, zauważam go i zaczynam uciekać, ale niestety ginę. Problem w tym tylko, że okazuje się, że to byli nasi.
Panowie!
No ale cóż, jako że zacząłem się już przemieszczać, to nie można mnie już uleczyć, więc udajemy się całą ekipą do respa, uzupełniamy straty i będziemy próbować jeszcze raz.
Gniazdo, gniazdo. Tu brawo 2. Czy mnie słyszysz?
Oddział gotowy.
Pluton gotowy do wyjścia z respa. Gdzie mamy się udać?
Zrespiliśmy się i próbujemy jeszcze raz zrobić to samo, czyli wracamy na drogę, którą wcześniej tutaj się dostaliśmy, idziemy w stronę skrzyżowania i jeszcze raz próbujemy wejść przeciwnikom na bok.
Musimy wyjść mniej więcej tak samo jak wtedy na te nasypy.
Po drodze trafiamy na drużynę Alfa, z którą wcześniej się spotkaliśmy w dość nieprzyjemny sposób, no ale cóż, swoi to swoi.
Te dziury, wiesz?
Chłopaki mieli atakować z resztą sił, a my tutaj mieliśmy zostać, z tym, że od razu mamy dość dużą ilość przeciwnika, więc rozpoczyna się walka.
Brawo.
Poczekajcie chwilę. Zamelduj, że Alfa i Bravo jesteśmy na skrzyżowaniu C21. No to wróg.
No oczywiście, że tak.
No nie wiem, patrzą się i czekają na
A, został?
Błyskawicznie zostaje ranny, no i już widać, że raczej nie skończy się to dobrze.
Medyk?
Takie mamy rosę.
Uważaj na snajperów, tam będzie dwóch snajperów.
Wiem. No panowie, cofamy, nie stójcie kurwa na drodze, no bo litości. Przed chwilą na tej drodze mieliśmy dwie straty, a wy stoicie na środku. Dawajcie.
No to cóż, spróbujemy flankować. Problem w tym, że dość szybko trafiamy na ścianę ze snajperów, z DMR-ek, a jeszcze po drodze trafiamy na naszego zwiadowcę, którego niestety źle identyfikujemy i też trafiamy, musimy go potem opatrzyć.
Kontakty przed nami. 80-100 metrów przemieszczają się w prawą stronę. Brawo, brawo. Wiem, słyszeliśmy.
Ogólnie cała ta akcja strasznie się przeciąga i robi się straszny chaos.
Kontakty przed nami 80 metrów, tu trafiliśmy na jakąś pojedynczą naszą duszę. Nie wiem kto to.
A nas jest tutaj naprawdę mało i nie za bardzo widzę realne szanse, żeby się to udało.
Tu nikogo nie powinno być poza nami. Z tej strony.
Może być rekord.
Ale Rekon miał iść w drugiej. Tam widziałem przeciwników, przemieszczali się w prawą stronę.
Mogły iść na respa.
Myśmy jakiś czas temu zdjęli dwóch snajperów w tamtym kierunku, więc to mogą być oni.
No to mapa jest tak mała, że już są zrespieni. Kto to jest? A, Recon. Recon. Tam przemieszczał się w prawą gościu. W tam. Z nasypu w prawą stronę. Alfa. Bierzcie naszą lewą i przepychamy powoli, tak? Przez drogę i próbujemy zepchnąć ich z tych wzgórz po prawej stronie. Kontakt lewa?
Cały czas trafiamy na tą dwójkę snajperską, którą walczyliśmy na początku tego scenariusza. I no, nie ukrywajmy, no nie idzie nam najlepiej.
Z tej górki wali naprzeciwko, nie?
Widzę, widzę. Pierwsza.
Karaś go zdjął? A nie, zdjęli Karasia. To nasz. To nie ma sensu takie atakowanie takimi małymi oddziałami. Trzeba się to zgrupować. Pieprzona dżungla. Widzę snajpera?
Snajper przede mną.
Nie widzę. Jednego trafiłem, nie widzę drugiego.
Centralnie 12. Twoja pierwsza.
Ty chyba w giwerę w ogóle dostałeś. Tam było coś takiego, że chyba w groń też zabija, nie? No ja słyszałem metal, nie? Więc wydaje mi się, że to to.
Coś tam niby człowiek zdejmuje, ale pewnie jest zaraz opatrzone, a my tak naprawdę tylko tracimy opatrunki, a później tracimy też ludzi.
Karaś, masz tam Wima obok? Niech poprosi dowództwo o zgodę na zrespienie się gdzieś na jakimś punkcie i dołączenie do głównych sił, bo to nie ma sensu.
Oczywiście w międzyczasie tracimy łączność z dowództwem, gdyż nie wiem, czy go nie słyszymy, czy po prostu nie odpowiadają. Z Charlie mamy łączność i próbujemy jakoś tam przekazywać informacje, ale ogólnie mamy już duże straty i musimy się znowu wycofać na resp. No nie pykło.
Wim, powiedz, że Bravo 2 chce się zrespić, uzupełnić straty i dołączyć do głównych sił. Flankowanie tędy nie ma sensu, tu potrzebne są dużo większe siły.
Gniazdo 2, gniazdo 2, czy mnie słyszysz?
Spróbuj wywołać jakiś inny team. Alfę. Nie, Charlie spróbuj wywołać.
Charlie 3, Charlie 3, tu Bravo 2, tu Bravo 2, czy mnie słyszycie? Sprawdzam łączność, sprawdzam łączność. Gniazdo 2, gniazdo 2, tu Bravo 2, czy mnie słyszycie?
Powiedz, że przedłużył do gniazda. Powiedz, że musimy uzupełnić straty, bo znowu mamy straty. No lecimy na respa, dawajcie. To jest moja decyzja. Uzupełnijmy straty. Gniazdo w ogóle odpowiada?
Teraz zaczęło.
A, okej. To powiedz, że Bravo 2 próbuje dostać się, dołączyć do Alfa 1 na skrzyżowaniu 22.
Dobra.
Razem z Likonem 2.
Gniazdo 2, gniazdo 2, tu Bravo 2, czy mnie słyszycie?
Nie, oni mają ważniejsze sprawy. Dobra, nadaj do Alfy.
Alfa 1, Alfa 1, tu Bravo 2, czy mnie słyszycie? Spróbujemy do was dołączyć, powtarzam, spróbujemy do was dołączyć na 22 i razem się zadziałamy.
Idziemy. To powiedz, że podchodzimy od skrzyżowania 23 lewą stroną drogi.
Zrespiliśmy się po raz kolejny i cóż, no trzeba dołączyć z powrotem do gry. Z tą różnicą, że teraz nasza drużyna Alfa 1 przejęła skrzyżowanie, o które przed chwilą walczyliśmy. Czyli jest nadzieja, żeby się tam wtrynić w miarę bezpiecznie, zabezpieczyć teren i czekać na przysłanie wsparcia.
Dobra, Karaś. Przechodzimy. Spróbujmy wzdłuż tego nasypu przejść i wychylić się na następny nasyp.
Dołączamy do drużyny Alfa i jest no już tutaj w tym momencie całkiem spora siła, bo aż 8 osób, jest czym powalczyć.
To tak w miarę sprawnie przez tą drogę, nie?
Z tym, że zaraz zaczyna się kontratak przeciwnika, a Alfa już praktycznie nie ma amunicji i musi się wycofać.
Medyk leć.
Czekamy na Wima. Spróbuj gdzieś tam obserwować. Oni są na tamtej górce, nie? Po przekątnej lekko, na tym nasypie. Przechodzę.
Alfa 1, mamy kontakt z przeciwnikiem. Skrzyżowanie C22, odbiór. Naprzeciwko, tutaj zaraz pierwsze drzewo. Człowiek krzak.
Z lewej widzę kontakty. Dostał, dostał, dostał. Okej, drugi po lewej bardziej. Tamten kierunek.
Zmieniam magazynek. Dostałeś? Chcesz szybko ładowarkę? Ja 2 tu Alfa 1, straciłem dowódcę, odbiór.
Dostał? Dobra, tamten zdjęty. Wzdłuż nasypu wróg. Chyba. Czy to nasi?
Brawo! Brawo! Wypstykaliśmy się z amunicji, wracamy do bazy.
Wim, Wim, Wim! Zapytaj mi, czy na nasypie po naszej lewej jest nasz czy wróg.
W efekcie zostajemy tutaj sami, tylko w 4 osoby, więc jak wiadomo troszkę skazane na niepowodzenie, ale cóż, cały czas liczymy na odsiecz, która przybędzie z bazy i no uratuje nam tyłki.
Wróg po lewej. Na nasypie. Przygotujcie się.
Tam jeszcze jeden może być.
Ja dwóch wyjąłem tam na nasypu.
Ktoś schodzi, ale ktoś tam jeszcze chyba leży.
Panowie, zejdźcie stąd! Idźcie stąd! Karaś, tył, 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 tył.
Przyjął.
Karaś, pilnuj mi pleców, nie? Medyk, jakbyś dał radę, Wim jest w tym rowie za długo.
Średnia twoja 12.
Medyk, jesteś w stanie do Karasia podejść?
Lepiej niech tego nie robi.
Odczołgaj się do niego, do dziury. Mam wrażenie, że z góry.
Co?
Próbuję wychylić się na tego gościa z nasypu.
Okej. Dobrze było, jakby do Wima się dostał medyk. Z drugiej strony drogi, w dziurze kolejnej. Rikon, czy tam jest czysto, żeby podesłać medyka? Wyjąłeś tego snajpera, czy nie? Obaj? Jeden. Medyk, spróbuj przejść tam za Rikona. I tam w dziurze po lewej leży Vim. Na nasypie, na nasypie! Kaj sypią do mnie z jednej i z drugiej strony nasypu. Muszę się stąd przesunąć. Karać będą podłazić. Chroń mi kurwa ten nasyp, bo jak mi wyjdą, ja się nie osłonię. Do medyka wali. Chyba. Dostał! Dostał!
Niestety przeciwnik się mocno orientuje, gdzie dokładnie siedzimy i jak nas okrążyć i w sumie mamy atak z trzech kierunków, co dość szybko kończy się do nas tragicznie, tracimy ludzi i w efekcie zanim przylatują helikoptery ze wsparciem, to my już jesteśmy wszyscy martwi i ten scenariusz się dla nas po prostu kończy.
Masz jeszcze opatrunki? O kurwa mać. Jeśli nie wyjmiemy tamtego gada, to... Vim, on nie był za tym grubym, tylko na prawo od tego grubego jest takie cieńsze drzewo bardziej z tyłu.
I ta misja dla nas tutaj się kończy, gdyż czas na nią przewidziany po prostu dobiega końca, a my i tak nie zdążymy się zrespić.
Za nim siedział. A, dostał!
Pozostałym drużynom też nie udało się wykonać zadania, więc tym razem punkcik leci do Wietkongu.
No to ja już nie mam opatrunku.
I na dzisiaj to wszystko. Niedługo będzie część trzecia tego scenariusza, a na tą chwilę dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.